Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tomasz Słodki. W studiu witam moją gościnię, diagnostkę i terapeutkę integracji sensorycznej Rusłana Roguska w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bardzo mi miło. Dodam, że Rusłana reprezentuje Centrum Terapii i Psychoedukacji RODZINA i dzisiaj chcielibyśmy, proszę Państwa, troszkę porozmawiać o integracji sensorycznej. Co to w ogóle jest, na czym polega i o co chodzi. Jakbyś mogła wyjaśnić, co to jest ta integracja sensoryczna.
Integracja sensoryczna jest to proces. Proces rozwojowy, neurologiczny, który wspiera funkcjonowanie każdego człowieka. Wszystkie bodźce, które docierają do kory mózgowej, kora mózgowa porządkuje, analizuje wszystkie te zmysły, które
Mamy, tak?
mamy, tak. No i wtedy jest tak, jak jest. Jeżeli można tak powiedzieć, że wszyscy mamy, rodzimy się z integracją sensoryczną, mamy ją na co dzień. No i żyjemy, funkcjonujemy. Je, je.
Czyli to jest ta integracja sensoryczna, to nie wiem, sensoryczna to trochę brzmi, jakbym coś dotykał, coś testował, czuł to po prostu, to o to chodzi?
Tak, tak. Tak, dokładnie. Czucie, tak, to jest integracja sensoryczna, to jest, jeżeli chodzi, to jest taki, wpływa, bardzo mocno wpływa na motorykę małą, na motorykę dużą, na ruch, na układ psychiczny, też nasze uczenie się, rozwój dzieci, i nie, i nie tylko dzieci, ale też i dorośli, żeby...
I to jest, mhm, i to, to jeszcze, przepraszam, dopytam, czy to, czy to jest tak, że y, y, jak dziecko się rodzi i mamy małe dziecko w domu, to y, musimy zwrócić na pewne rzeczy uwagę, które funkcjonują dobrze w tej integracji sensorycznej, a jakieś inne nas mogą nie zaniepokoić.
Mhm.
Jakbyś mogła powiedzieć, jak to wygląda.
Mhm. Jak to wygląda, jeżeli dziecko rodzi się i na przykład dziecko, które rodzice widzą, że coś się dzieje z dzieckiem, dziecko płacze, nie dosypia lub jest bardzo, bardzo w takim, można powiedzieć, alarmie, to już jest też niepo, niepokojące, co takiego się dzieje, bo czasami może to być z żywnością, ale częściej to jest też, może być dziecko niedostymulowane też, tak? Że potrzebuje stymulacji.
I wtedy rodzice powinni zwrócić uwagę na to, co się dzieje, tak?
Bardzo trzeba zwracać uwagę, co się dzieje i takie małe dziecko, które nas już jak gdyby informuje i warto się tym zainteresować.
A do kogo powinni zgłosić się rodzice po pomoc, jeśli zobaczą, że coś w tej integracji sensorycznej, w tym dotyku dziecka nie działa?
Jeżeli e, widzimy, że coś jest, e, jakaś jest trudność, e, czyli udajemy się wtedy do, pierwsze co, no to trzeba, warto skonsultować z terapeutą integracji sensorycznej, żeby sprawdzić, no co takiego, bo nie zawsze to jest pro, problem sensoryczny, może to też być inny problem, tak? Wtedy terapeuta kieruje, powiedzmy, czy tam na, do lekarza, do, do odpowiedniego specjalisty dziecko.
I wtedy
Jeżeli mówimy o małe dziecko, tak, małe, a jeżeli mówimy o już y, dzieci takie przedszkolne, szkolne dzieci, no to też dzieci nas sygnalizują, tak, że mają jakieś trudności. Zdarza się czasami tak, że mama idzie z dzieckiem do przedszkola, czy tam do szkoły, tak, a dziecko leci, leci sobie, mama nie nadąża za nim. No i już jest jakiś sygnał, tak, że coś jest niepokojącego. Natomiast też może być tak, że dziecko, powiedzmy, przewraca się i ma, jakby to powiedzieć, nie czuje tego bólu. Jest, ma nogi poobijane, tak, czy, a tutaj nie, nie, jak gdyby nie widzi nawet, że krew leci, czy coś w tym stylu, tak. To też jest bardzo, tak, są różne, są różne czynniki, które wpływają, na przykład bardzo dużo jest <clears throat> sygnału, bo tak jak wspomniałam, że te bodźce, które do nas docierają, to są i wzrokowe, i słuchowe, i węchowe, smakowe, dotykowe, ruchowe, czyli ta, ten przedsionek, który odpowiada za ruch, też propriocepcja, zaczucie głębokie, czyli mięśnie, wszystkie te, które do nas docierają, to też trzeba bardzo brać pod uwagę, tak.
to wtedy warto zwrócić uwagę. Mhm. Czyli na przykład jest głośny dźwięk i wtedy dziecko bardzo zaczyna się denerwować albo zakrywać uszy, tak?
Też odkurzacza na przykład, albo nawet jeżeli jest suszarka do suszenia włosów, to też przeszkadza, odkurzacz, hałasy różne, które docierają z zewnątrz.
A jak wygląda taka terapia yy, sensoryczna właśnie? Yy, jak długo trwa i czy są efekty rzeczywiście widoczne po niej?
Jak długo trwa terapia? To zależy, to bardzo zależy od tego, jak często y, dziecko przychodzi, bo na przykład tak jak teraz jesteśmy w takim, na takim etapie już jesienno-zimowym, no to wiadomo, że jeżeli ważne jest to, że, żeby był ten kontakt z terapeutą, to jest pierwsza e, taka ważna, istotna rzecz. Druga jest, jeżeli e, powiedzmy dziecko, e, rodzic dostaje zalecenie, jeżeli te zalecenie systematycznie wykonywane, Nieprzerywane, tak, i też dziecko korzysta z tej terapii. To, je, to możemy już, nie zawsze, ale te postępy są. Ale na przykład jeżeli, tak jak wspomniałam, tutaj jesień mamy, już chłodno i dziecko choruje, czy ma jakieś antybiotyki, czy cokolwiek, no to wiadomo, że dziecko już wtedy nie, nie, ani do gabinetu nie przychodzi i też nie, w domu nie pracują rodzice z dzieckiem, tak? Też są inne, jeżeli chodzi o takich dzieci, którzy mają spektrum, no to też ta terapia też jest różnie. To nie ma takiego, jedno dziecko może być
Każdy jest indywidualny po prostu i trzeba dostosować terapię do, do danego dziecka.
indywidualnie, tak, do, do indywidualnego, dokładnie.
A jaką radę, radę czy takie przesłanie dałabyś rodzicom, którzy, którzy borykają się właśnie z trudnościami u dzieci?
Przede wszystkim rodzice, bawcie się z dziećmi, bo zabawa to jest bardzo ważna stymulacja. Też nie bójcie się przyjść do terapeuty, bo terapeuta też może nam rozwiać nasze wątpliwości, doradzić nam, też pomóc, wesprzeć nas. I, i to jest najważniejsze, co mogę doradzić.
Bardzo dziękuję za te informacje i za te rady. Moją gościnią, proszę Państwa, była i diagnostka, i terapeutka integracji sensorycznej Rusłana Roguska. Bardzo Ci, Rusłano, dziękuję za te wszystkie informacje z Centrum Terapii i Psychoedukacji RODZINA. Ja nazywam się Tomasz Słodki, realizacja Camilo Castro. Dziękujemy, do usłyszenia.
Dziękuję.